Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Lena i muszę gadać cicho. Dzisiaj nagrywam dwadzieścia cztery H w kajdankach. Mama o niczym kompletnie nie wie. Tutaj mam te kajdaneczki. Czekajcie, muszę sobie sprawdzić, którą jak piszę, czyli ja będę miała zapiętą tą. Niezbyt... Oła, oła. Mamo, gdzie jesteś?
W pokoju.
Co robisz?
Maluję się.
O, a dasz rączkę? Bo ogólnie nagrywamy takiego vlogmasa.
Vlogmas.
Vlog, takiego vloga.
Mhm, to po co ci to, co masz tu?
A dasz... Ja nic nie mam z tyłu.
Nie masz?
Masz zakuwam cię kajdankami do więzienia.
Ała, nie tak mocno. Ja się muszę malować, to teraz...
Nie możesz się malować.
Muszę, bo mnie... Daj kamerę, daj mi widzów, siema widzowie. Daj mi ten podkład.
Nic ci nie dam. Chodź na chwilkę.
No czekaj, dokończę się malować, bo musimy jechać do Lidla.
No chodź na chwilę.
Ała, no daj mi się pomalować.
No ała!
Szybko. <laughs> Mam więcej siły, jestem na pozycji wygranej.
To był mój pomysł na film.
Powiedzmy, że jestem pomalowana. Tak, Lena jest w piżamie, bo miała dzisiaj dzień piżamy. E, no co, sorry, ale ja gestykuluję na filmach, więc dzisiaj Lena będzie boleć rączka.
No bo...
Teraz będziemy sprzątać. Posprzątać za mnie?
Nie, no ja może zaraz jak mam chodzić, no nogi bolą.
Ty masz? Nie, tutaj wrzucisz to? To masz ten, bliżej niż ja. I ułatwimy sobie dzięki temu.
A teraz ty masz bliżej.
No to ja będę cię szarpać na dół.
No nie, dobra, ty nie masz.
Chyba podoba mi się ten challenge. Robi.
Mi się jednak podoba. <laughs> Hej!
Au, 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 sama se krzywdę zrobię. No właśnie, Lena chce mnie szarpać, ale jednak jej to nie boli. Tu o, widzowie, jesteśmy w, w pokoju i musimy się ubrać. Tylko nie mam pojęcia jak. Bierzemy GoPro, biorę, kupiłam sobie takie coś i będę mogła do was mówić z auta i aparat mi nie będzie uciekał, więc teraz chwilowo będzie GoPro.
Ja wiem, jak ja ubiorę kurtkę.
Wiesz, jak ubierzesz kurtkę? Ja nie wiem, ja chyba idę bez kurtki po prostu.
Tak.
No, pokaż.
Tak, poczekaj, no schyl się.
No i jak moją rękę przełożysz?
Poczekaj, ja to wszystko przemyślałam.
No, aha, okej. Dobra, ja idę bez kurtki, ubieram tylko buty. Czemu nie zaczniesz od butów? Wtedy byśmy obie siedziały. Au. Chyba no daj mi drugiego buta.
No, poczekaj, ja pierwsza zakładam.
No czemu ty pierwsza?
No bo ja jestem młodsza.
No, to będzie ciężki dzień, myślę. Otworzymy dzisiaj na odcinku też paczkę, którą dostaliśmy od...
O, jest ogromna!
od jakiegoś widza bądź widzki. I dla przypomnienia, jakby ktoś chciał wysłać paczkę, którą otwieramy na odcinku, to tu wam się pojawiają dane do paczkomatu, w miejscu numeru telefonu wpisujecie swój numer telefonu i otwieramy.
Boże!
O, jest pięknie zapakowana.
Muszę wiem.
Tutaj mamy gwiazdki, ślicznie, dziękujemy.
Tutaj mamy e, gumki recepturki, oczywiście moje są czarne, weź sobie twoje kolorowe. Ja mam...
Czarno-zielone. I do tego kompletu trzcinki pasują. To jest ogólnie do robienia bransoletek i tu jest instrukcja, może się nauczymy robić bransoletki, będę robić bransoletki.
A! Dla Ami. My mamy tą maszynę do robienia włosów, pewnie widziała na odcinku.
No. Tu dostałam kwiatuszka, a tu mam pieniądz.
Aha. Balon.
Grosik na szczęście chyba.
E, mamy magnes, ale na naszą lodówkę się nie...
O, mamy magnes kotki, śnie o tobie. I zro o, zrobiła się. Dziękujemy, tylko my nie mamy lodówki na magnesy, ale słuchamy do mojej kolekcji magnesów, bo ja kocham magnesy, wszędzie kupuję magnesy i jak będę miała mieszkanie z lodówką, na której idzie przyczepiać, będzie wisiał.
Dla mnie. Mamo, mamo, mamo.
Dobra, idziemy. Lena jest niezadowolona, że ma kurtkę. Ale zimno jest, nawet tutaj na klatce jest zimno. Straszna ta pogoda, mogłoby już być słoneczko. Ja nie wiem, jak my do tego samochodu wsiądziemy, szczerze mówiąc.
Ja mogę siedzieć przecież do przodu.
No ale nie, jak ja będę, nie będę miała ręki, ej.
Ale umiesz jeździć nawet bez rąk, mamo.
<laughs> O mój Boże.
Tak to ona mi Ja uwielbiam kurtkę.
To źle brzmi, Lena, to źle brzmi.
Dobra, mamy różowy mazak, ale...
Ej, to jest taki brokatowy. Ja się bardziej tym jaram chyba niż Lena. Ej, to jest żyrafa chyba. Dziękuję.
Wiesz, mamo, nie uwierzysz. Patrzcie, jakie mam super kartki.
Ej, fajne. Ej, one są dwustronne. Mega, bo Lena lubi takie artystyczne rzeczy, więc bardzo dziękujemy.
Ja już wiem, w czym ja pójdę jutro do szkoły.
Przeczytaj poza filmem, więc pozdrawiamy cię, Ado, i bardzo dziękujemy.
Ada? Patrzcie, co jaką ma fajny warkocz. Ma żłaki.
Pokaż te mazaki. Patrz, jakie ładne. Ale ładne i one są brokatowe i mega fajnie się nimi pisze. Bardzo dziękujemy za paczuchę i pozdrawiamy ciebie. Czekaj, o, proszę bardzo. No i teraz do tyłu musisz.
Ale poczekaj, bo ta kurtka mi przeszkadza. O, o.
Ej, ale musimy głupio wyglądać. To się miało tu przy... O, trzyma się to? Trzyma... No nie rób!
Ja to umiem, ja to umiem.
Ta to zrób. <laughs> Składamy pranie, bo nie mamy go dużo. A chcemy mieć co w szafie? Czysto chcemy mieć. Zaraz będziemy grali w grę. I w ogóle to mam pytanie do was. To dajcie znać, czy wam się podoba. I jeżeli wam się podoba, to czy chcecie taki odcinek? Tym, żebyśmy na przykład poszli, nie wiem, do bawialni. No wiecie, żeby nie siedzieć w domu, tylko żeby gdzieś pochodzić.
Na pili.
Dajcie znać, jeżeli taki odcinek wam się spodoba i czy chcecie kolejną taką część.
Na pili. Zostawcie łapeczkę w górę.
Możliwe, że już Kamil będzie się pokazywał, to może będziemy z pięciu kajdankami w trójkę.
Oj, oj, oj.
Nie wiem, jak będziemy wtedy się załatwiać, bo teraz się załatwiamy normalnie, bo jesteśmy dziewczynki same.
O, bo nie Kamil głośno odcinka.
Ała, ej, no tylko jak ja wyjadę tyłem y, bez ręki. Ej, to będzie okropny odcinek dla mnie.
Ja sobie tylko wypadku nie wiem.
Tylko wypadku nie zrób. O nie, tam coś wyjeżdża z tego garażu? Zaraz w ten murek jak przywalę. O Jezu, jak mi gorąco w tym samochodzie. Dobra, daleko nie jedziemy, więc to nie jest niebezpieczne. Znaczy jest, nie róbcie tak. Jezu, podziwiam ludzi, którzy jeżdżą jedną ręką. Mnie już boli ten biceps od skręcenia kierownicy. Ogarnę ten trzymak tutaj, żeby on tutaj się przyklejał. Będę mogła, jakbyście chcieli, nagrywać z wami vlogi z auta. Chciałabym kupić też drugą GoPro, żeby nagrywać też ulicę. Jakbym jakiś wypadek spowodowała, albo by we mnie ktoś uderzył, to żebym miała dowód i content. Nie no, żartuję. Patrzmy, jak Lena ma czysto w pokoju. Rzadko to się zdarza, rzadko pokazujemy ten pokój.
Ty małpo.
To wszystko tam jest na Vinted, więc zapraszam was, bo kiedy jest ten odcinek, to prawdopodobnie wszystkie ubrania są.
A tam tutaj jest pokój Leny, P, U, K, A, C. A mama, no Lena, obiad. A Kamil, dobranoc. A nie, zamiast Leno, obiadek. Nie!
Dobra, patrzcie, już prawie jesteśmy, <laughs> teraz zostaje nam zaparkować. O, moja sąsiadka idzie, kurde, a ja w kajdankach. Dobra, jest mega zimno.
Brrr, zimno mi. Zbieram mi kurtkę, prawie zwiało.
Nie, nie.
Ja sobie tak myślę, co ludzie o mnie myślą. Czemu to dziecko jest w kajdankach, a dodatkowo w piżamie?
Jak myślisz, kto wygra?
Widzowie to napiszą.
Amanda, napiszcie.
Ej, małpa.
<laughs> Myślałam, że będzie trudniej, bo ta gra jest jakby taka łączona, ale my ją rozłączyliśmy i dałam w środek pudełko. Ja wybieram y, tutaj.
To ja wezmę to.
Dobra, okej.
Czy twoja postać ma brązowe włosy?
Nie. Zamykasz wszystkich, którzy mają brązowe włosy.
Oj.
Czy twoja postać to kobieta?
E, nie. Twoja postać ma czapkę albo coś na głowie.
Tak, ma coś na głowie. Czy twoja postać ma brodę?
Nie.
Nie ma brody?
Nie ma brody.
Czyli wszystkich z brodą zasłaniamy.
Twoja postać ma brązowe oczy.
Nie.
Zgaduję.
Nie możesz teraz, ja zadaję pytanie. A ile ty masz okienek?
Mm.
Jedno okienko ci zostało?
Tak!
O nie, no nie możesz.
To mo- ja już mogę strzelać.
Nie, to ja teraz ja mogę strzelić jeszcze. Ej, ona tak szarpie przez cały sklep. Lena, ja mam więcej siły. Zakładaj kurtkę, bo wieje tam. Dobra, teraz tylko podróż do domu i potem w domu trzeba zrobić obiad dla Leny, bo mój jest zrobiony od wczoraj. Ale nie zrobimy frytki i jajko sadzone.
No tak, bo mama ostatnio niezbyt dobry obiad.
Nie, bo to jest makaron curry, a Lena nie lubi, a mi smakuje. Ostatnio bym to mogła jeść codziennie na śniadanie, obiad i kolację.
No, mamo.
Teraz jest mo mo moja kolej, tylko że ja mam otwarte. czternaście okienek mam otwartych. Mogę Lena wybrać? Kogo bym mogła Lena wybrać? Twoja postać to... Kuba?
Nie, a czy twoja postać to Kamila?
Tak.
Wiedziałam, że ją wybierzesz, bo wybierzesz, bo jak Kamil.
<laughs> Przegrałam, Igora miałaś, kurde.
A ja miałam Igora.
No nic, kochani, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Dobra, moją ostatnią dumą jest parkowanie tyłem, słuchajcie, i muszę się pochwalić. Wysyłam za każdym razem, jak zaparkuję tyłem, wysyłam Kamilowi i Jadze zdjęcie, ale pokażę wam też, no spójrzcie. Teraz muszę wziąć paczki i zakupy, a są tam bardzo ciężkie rzeczy. U, ale mnie boli. U, boli mnie, boli mnie. <laughs> Kajdanka mi się wrzyna.
<laughs>
No ale nawijaj kot, bo mnie, ja to jest naprawdę ciężkie. Chodź, obiad będziesz robić sobie. Wyciągaj garnek.
Ty jesteś garnek.
Obróć se to, patrz, ty, nie wiesz jak półki działają w domu.
No dobra. No ty, cicho tam, nie mądralo jedna.
I patelnię wyjmij, jak już tam jesteś.
Ja to, ja robię obiad i ja leję.
Dobra. Na obiad ja będę miała curry z kurczakiem.
Ble.
Lej, lej.
Ile?
No lej.
No, ale mów mi stop.
No jeszcze nie, no to co mam mówić? Myślę, że całą butelkę musisz lać.
Co? Serio całą? Serio mama całą? Serio?
Co, ty całą butelkę lejesz?
No, mówię, że całą.
No całą, całą, lej!
No patrz, co wreszcie.
Nie wylewaj na blat, bo to tego nie domyjesz. Nie wiem, czy całą, no czekaj.
No mamo!
No dobra, no cała weszła. Teraz musimy poczekać, aż się zagrzeje olej, ale w międzyczasie zmywarę robimy.
To, to chyba ty. Ja też tutaj sobie postoję.
No to stój.
Ała!
Ała, ała, mama boli. Ej, serio, ja dostanę dzisiaj palpitacji, jak ona będzie tak co chwilę robić. Boli, mamo.
No przestań! Zaraz ten olej z garnka, zaraz ty będziesz tym garnkiem.
No, żebyś ty zaraz nie była w tym garnku usmażona.
Widzowie, ona chce mnie usmażyć. Ja chciałam tylko na nim olej wylać.
No kurde, Lena, nie wiem co gorsze. No tak więc, kochani, dzisiejszy dzień będzie ciężki, więc kochani, widzimy się, jak się zagrzeje olej Leny.
Pa!
Jesteśmy przygotowane do robienia obiadu.
Ej, ja mi chce się żygać, jak to widzę.
Przestań, ej, to jest, te curry to jest najlepsze, co ostatnio jadłam. Teraz się odsuń, olej może pryskać.
Ej, najgorzej moją prawą rękę, ja wszystko robię prawą ręką.
Ty cała mokra. Mokra, mokra, mokra i...
Witamy w domu wariatów po prostu.
Mamo, ja chcę sobie w żółtku maczać fryteczki.
Ej, widziałam ostatnio w ogóle takiego y, lifehacka na TikToku, jeżeli chodzi o jajka, więc sobie przetestujemy.
I nie pamiętam.
Chcecie jajko z płynnym żółtkiem, bierzecie sobie wodę. Pokrywka będzie potrzebna, posuńcie szybciutko, szybciutko. Wlewacie wodę na patelnię, dajecie pokrywkę i podobno ma się zrobić. I teraz próba. Nalewamy wodę i przykrywamy. I podobno ma się zrobić.
Kręci tyłek.
Jestem ciekawa, czy to wyjdzie.
Ale...
Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to będziemy musieli robić jajka od nowa. Ej, robi się to jajko, widzowie. Dobra, widzimy się z wami już przy stole. Czekamy, aż to się wszystko zrobi. Dobra, my już jesteśmy przy stoliku. Nasz lifehack z żółtkiem nie wyszedł do końca. Ale za to frytki masz z oleju, a nie z piekarnika, tak jak chciałaś.
Serio tak chciałam?
No tak, chciałaś, tak jak u babci.
Ale babcia ma kręcone.
Babcia ma kręcone frytki, a mamy proste. Oceń do widzów, jakie frytki
Patrz, patrz, patrz. Mogą być. Ej, dobrze.
mogą być. Dobra. Witajcie po raz kolejny, jak widzicie, jestem bez kajdanek. Lena poprosiła mnie, żeby je zdjąć. Chciałaby się położyć u siebie w pokoju, więc pozwoliłam jej, no bo wiecie, challenge challenge'ami. Lena jest tylko dzieckiem i zasnęła. Tutaj wam wkleję zdjęcie, bo nie chcę już tam wchodzić, bo nie chcę jej budzić. Jak słodko sobie śpi, bo śpi z Chloe. Rozczulają mnie naprawdę takie widoki. Nie były dwadzieścia cztery godziny, był to powiedzmy cały dzień, bo już mamy za oknem prawie ciemno. Może uda nam się powtórzyć taki challenge, tak jak mówiłam wcześniej, ale to czekam na wasze komentarze. Chciałabym się z wami pożegnać. Na samym końcu oczywiście chciałabym pozdrowić pięć osób, ponieważ w każdym filmie pozdrawiam pięć osób. A jeżeli ty chciałbyś, bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz tutaj na dole, a być może wybiorę właśnie ciebie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Wiktorię, chciałabym pozdrowić Blankę, chciałabym pozdrowić Dagmarę, chciałabym pozdrowić Sandrę i na koniec chciałabym pozdrowić Kaję. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji, no i wpadajcie na kanał do Leny, a ja widzę z wami się jutro. Pa!